Ciężko jest cokolwiek powiedzieć, na pewno będziemy to analizowali. No, prawda jest taka, że strzelił boczny pomocnik chyba. Nie wiem, no poszła przebitka, przyjął, no uderzył, akurat uderzył jeszcze między moimi nogami. No to jest chyba, myślę, że na 10 strzałów kolejnych nie strzeliłby tak, ale ani ja nie zdążyłem, ani bramkarz, tym bardziej, bo uderzenie było precyzyjne przy samym słupku. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy to był błąd indywidualny, czy po prostu jakaś przegrana piłka przez kogoś, jakiś rykoszet. O, spadał mu pod nogi, uderzył, zszedł, akurat trafił.
Łukasz Tumicz wszedł na boisko w momencie, kiedy wydawało się, że Olimpia jest coraz bliżej strzelenia bramki, tymczasem stało się inaczej.
Tak właśnie to wyglądało. Może troszeczkę złudnie to na nas podziałało, bo wydawało się, że już mieliśmy mecz pod kontrolą i ta bramka w zasadzie wisiała w powietrzu, że tak powiem. No ale no niestety moment nieuwagi, trochę szczęścia Dolcanu, no i przegrywaliśmy 1-0. No. Tak to jakoś wyszło. No, w zasadzie w piłce tak bywa.
No i jedną z bramek, a przynajmniej z asyst mogłeś ty zaliczyć.
No, że
Jak oceniasz tą sytuację, którą miałeś zaraz po wejściu na boisko?
wydaje mi się, że powinienem troszeczkę wykazać może bardziej takiej inicjatywy takiego egzekutora, gdyż no, widziałem, że Piotrek był w dosyć dogodnej pozycji, może tak mi się wydawało z boiska, ale analizując to już tak na chłodno, wydaje mi się, że mógłbym się pokusić tutaj o strzał na bramkę, bądź w kierunku bramki i może coś z tego by było.
Dzisiaj po meczu zawodnicy długo siedzą w szatni, pewnie jest o czym myśleć.
No na pewno no, nie potoczyło się tak, jakbyśmy chcieli, ale zostały jeszcze 3 mecze w tej rundzie, może, że tak powiem, bo runda to już się chyba zakończyła, ale myślę, że no jest o czym myśleć na pewno, bo nie potoczyło się tak, jakbyśmy chcieli, straciliśmy sporo cennych punktów dla nas, które by się przydały w walce o utrzymanie. No i teraz jeszcze mamy 3 mecze, żeby nazbierać te punkty i mieć jakąś tą troszeczkę spokojniejszą zimę.
Podejrzewaliśmy, że oni przyjadą i zagrają z kontry. No wiadomo, że atak pozycyjny gra się bardzo ciężko. My próbowaliśmy w pierwszej połowie grać dużo piłką, nie kopaliśmy do przodu, no ale jednak brakowało tego rozerwania tych obrońców i jakieś, nie wiem, żeby się wyklarowała jakaś jedna sytuacja dogodna. No fakt, że miał Cieciura jedną, no przeniósł ją nad poprzeczką. W przerwie sobie powiedzieliśmy, że może spróbujemy grać troszkę częściej dłuższą piłką. No mi się wydaje, że drużyna Dolcanu no nie stworzyła, oprócz tych bramek praktycznie ciężko powiedzieć, żeby oni coś sobie wypracowali. Oni byliby zadowoleni z remisu.
No my myślę, gdybyśmy teraz mieli <laughs> wybierać, to też pewnie byśmy zadowoleni z remisu. No jednak chcieliśmy grać o 3 punkty, nie udało się, gramy dalej, mamy jeszcze 2 spotkania u siebie. No trzeba w tych spotkaniach szukać 3 punktów.
Zbyt wiele sytuacji nie mieliśmy w tym meczu, spowodowane to było tym, że Dolcan grał bardzo defensywnie, praktycznie całą liczbą zawodników swojego zespołu na własnej połowie się bronił. Także no, musieliśmy próbować akcji kombinacyjnej. Wiadomo, z lepszym bądź mniejszym skutkiem to wychodziło, a faktycznie mieliśmy jedną sytuację, to w sumie ja ją miałem. Nie wiem, jak to wyglądało z boku, na pewno, że to niby klarowna sytuacja, ale ona mi się odbiła tak do tyłu i jeszcze bokiem głowy starałem się, po prostu tylko nastawiłem głowę, żeby nie wykonać żadnego ruchu, bo zdawałem sobie sprawę, że jeżeli ruszę głową, to ona gdzieś mi ucieknie, no jednak tak czy inaczej stało się, że odbiła się i nie trafiłem w bramkę, bo mówię, że tak jakby od kępki się odbiła i delikatnie takiego kozła wstecznego dostała, a wiadomo, no ja już wchodziłem na pełnej szybkości, żeby po prostu, bo spodziewałem się, że ona przejdzie. Gdyby się odbiła prosto, to bym centralnie miał ją na czole i tylko bym w boczną siatkę uderzył kontrującą dla bramkarza i byłaby z tego bramka. Mówię, przy tym odbiciu takim wstecznym, no nie byłem w stanie nic zrobić, bo no byłem już po prostu z tyłu i piłkę miałem po prostu z tyłu i nie dało się nic z tego więcej zrobić. No aczkolwiek w drugiej połowie mieliśmy jeszcze sytuację po zamieszaniu w polu bramkowym. No Łukasz Tumicz trafił w słupek, do tego jeszcze Kowal miał sytuację z głowy, Piotrek Ruszkul i jeszcze Maciek Dąbrowski, także tych sytuacji tak pomimo niezbyt klarownych tych sytuacji, takich bym powiedział stuprocentowych, ale jakieś tam sobie stworzyliśmy i przy odrobinie szczęścia, tak jak z Radzionkowem tutaj też takich klarownych sytuacji przecież, prawda, nie mieliśmy, ale szczęście nam dopisało, skończyło się 4-0. I gdybyśmy mieli choć 50% tego szczęścia, co na Radzionkowie, no to uważam, że przynajmniej byłby remis, a gdybyśmy coś z tego wykorzystali, no to mogliśmy spokojnie utrzymać tutaj zwycięstwo i mieć 3 punkty dopisane do naszego statutu w tabeli.
No właśnie, ale po tym zwycięstwie 4-0 z Radzionkowem wydawało się, że Olimpia wróciła na właściwe tory, że zaczęła strzelać bramki, tymczasem w dwóch ostatnich spotkaniach znowu nie zdobyliście bramki.
Zgadza się, tak jak to było na początku tej rundy, że zawsze sobie stworzymy jakieś sytuacje, bo w każdym meczu mamy sytuację do strzelenia bramki, a takim naszym paradoksem tego wszystkiego jest to, że tracimy bardzo głupie bramki. Jeżeli byśmy wyeliminowali straty tych bramek po jakichś głupich błędach, nie przesunięciu, niedoskoczeniu, czy tam przegranym pojedynku i braku asekuracji, no to byśmy mieli z każdego przegranego pojedynku minimum jeden punkt. No to proszę sobie policzyć, ile tych punktów byśmy mieli więcej i byśmy teraz byli w środku stawki pierwszoligowej. No a tak Obijamy się o tą czerwoną kreskę cały czas i musimy w tych nadchodzących meczach pograć o 3 punkty, żeby ta zima była spokojna w naszym wykonaniu. Mówię jeśli o wykonaniu odpoczynku, no bo żebyśmy spokojnie sobie mogli w domach posiedzieć i my, i sztab szkoleniowy, aby po prostu jakiś tam plan ułożyć sobie na kolejną rundę. No ten sezon, tą rundę już zakończyliśmy na dzień dzisiejszy, bo wiadomo, że kolejne kolejki to są już z wiosny i musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby punktować w tych meczach i to nie po jednym punkcie, a po 3, wiadomo, no wszystko to fajnie, ładnie wygląda na papierze, można mówić kolorowo, że będziemy grali o 3 punkty, a jak wszyscy widzą, ta pierwsza liga jest tak nieprzewidywalna, bo kto by się spodziewał, że Wisła Płock wygra na Warcie Poznań, prawda? I po prostu nie chciałbym tutaj mówić, że na 100% zdobędziemy w tych meczach po 3 punkty, ale na pewno wyjdziemy na boisko i wszystko, co w naszych siłach i w naszych nogach będziemy robili, aby te 3 punkty były w Grudziądzu, czy to w najbliższych meczach u siebie i na tym jednym meczu wyjazdowym w Katowicach, bo na tym nam i na pewno i kibicom zależy, żeby ta Olimpia w pierwszej lidze grała i zgromadziła jak najwięcej punktów.
Kuba, powiedz, jak ci się gra na tej pozycji defensywnego pomocnika, bo dzisiaj też parę minut, jak wszedł Tomek Rogusz.
Zgadza się, no to była taka opcja, która była pierwszy raz w Olimpii tutaj wypróbowana na flocie. No muszę powiedzieć, że nie czuję się jakoś źle, aczkolwiek wiadomo, że na przykład w dzisiejszym meczu sporo sił zostawiłem na boku pomocy, bo grając na flocie czułem się dobrze i naprawdę mógłbym na środku pomocy ze 2 mecze spokojnie rozegrać, bo jednak to bieganie nie jest tak intensywne i nie ma go tak dużo jak na skrzydle, bo na skrzydle wiadomo trzeba do przodu, do tyłu, jeszcze do środka asekurować kolegów. I to jest zupełnie inna gra, o tak. Tak samo jak środkowy przeszedł na bok, to też musiałby się zaadoptować i na pewno było mu dużo, dużo ciężej w rozegraniu zawodów na boku pomocy, aniżeli na środku, a mówię tak po rozmowie z trenerem i on był zadowolony z mojego meczu w Świnoujściu. Ja w miarę też, aczkolwiek ja od siebie bym wymagał od gry na tej pozycji jeszcze więcej z gry do przodu, prawda, żebym więcej coś dał od siebie do przodu, tak jak dzisiaj, nie wiem, tam do Łukasza Tumicza raz zagrałem i nie wiem, czy to był spalony, czy nie było, to musiałby ktoś ocenić, kto stał z boku, ale wiadomo, to nie jest moja nominalna pozycja, aczkolwiek nie czuję się na niej najgorzej i uważam, że tam, gdzie trener poprosi mnie, żebym zagrał, jestem uniwersalnym zawodnikiem, myślę, że jestem w stanie sobie poradzić.